Przed nami 214 odcinek serialu La Promesa, Pałac Tajemnic. Catalina kłóci się z Lorenzo o dzierżawę ziemi. Broni swoich racji. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 214 odcinku La Promesy, La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek 214 we wtorek, 26 sierpnia 2025 roku, o godzinie 15:05 na TVP2. Co wydarzy się w 214 odcinku La Promesa, Pałac Tajemnic? Catalina namawia ojca, by pojednał się z bratem. W pałacu trwają przygotowania do wizyty Don Antonia. Catalina kłóci się z Lorenzo o dzierżawę ziemi, broniąc swojej decyzji. Caro zjawia się w chacie Ramony. Cruz próbuje namówić syna, by wyrzucił Abla z La Promesy.